Zaczynamy ten poranek, myśląc o błogosławionym Carlo Acutisie, tym młodziutkim geniuszu cyfrowym, który pokazał nam, że technologia jest tylko narzędziem, a prawdziwe połączenie to to duchowe, to, które naprawia w nas to, co zepsute, to, co wymaga uzdrowienia. On zrozumiał, że w dzisiejszym, zabieganym świecie nie możemy pozwolić sobie na to, by nasza wiara była tylko starym zaplikiem w archiwum, ona musi być żywym, aktywnym łączem, zwłaszcza gdy szukamy tego, co najważniejsze, uzdrowienia. Więc posłuchajcie mnie przez chwilę. Gdy otwierasz oczy, zanim wciągnie cię wir maili, obowiązków i tego nieustannego, cichego lęku, który rezyduje gdzieś z tyłu twojej głowy, zanim to wszystko się zacznie, musimy podjąć decyzję. Decyzję, by faktycznie zacząć dzień z modlitwą o uzdrowienie i w ten sposób, w najbardziej namacalny sposób, odkryć moc Boga. Bo musicie przyznać, że jest w nas wszystkich głęboko zakorzeniona ta potrzeba naprawy. Nie mówię tylko o poważnych chorobach, choć one są oczywiście najtrudniejsze. Mówię o codziennym zmęczeniu duszy, o tych mikrourazach emocjonalnych, które zbieramy dzień po dniu. Mówię o tym wypaleniu, o tym poczuciu, że cokolwiek robimy, nigdy nie jest to wystarczająco dobre. To też są rany, wiecie? Rany, które blokują nam dostęp do radości i pokoju. A my, jako ludzie, mamy tę tendencję do myślenia, że musimy sami posklejać te odłamki, używając naszej własnej woli, naszej własnej siły. Próbujemy to zaleczyć kawą, nowymi projektami, ucieczką w rozrywkę. Ale to nie działa. I to jest ten moment, kiedy musimy naprawdę się zatrzymać. Czasem modlitwa na początku dnia bywa traktowana jako taki szybki obowiązek, taki tik do odhaczenia, prawda? Wstajemy, robimy szybki znak krzyża, mamroczemy coś pod nosem i rzucamy się w wir dnia. Nie ma w tym mocy. Nie ma w tym odkrycia. To jest tylko mechaniczne powtarzanie formuły. Ale to, do czego dzisiaj was zapraszam, to jest coś zupełnie innego. To jest zanurzenie się w przekonaniu, że Bóg nie jest tylko dalekim obserwatorem naszych zmagań. On jest chirurgiem, który czeka, by dotknąć najgłębszych, najbardziej ukrytych infekcji naszej duszy i naszego ciała. Więc, jak to się ma do uzdrowienia? Zobaczcie, uzdrowienie fizyczne jest cudem, który jest namacalny, widoczny i często o nie prosimy w pierwszej kolejności. I to jest wspaniałe, bo Bóg może to zrobić i robi to nieustannie. Ale prawdziwa, totalna moc Boga, ta moc, którą Carlo Acutis widział w Eucharystii i do której nas prowadził, objawia się w uzdrowieniu, które zmienia naszą perspektywę na cierpienie. To jest to uzdrowienie, które daje nam siłę, by nie tylko przetrwać chorobę, ale by w niej wzrastać, by znaleźć w niej sens, nawet jeśli jej przyczyna pozostaje dla nas tajemnicą. To jest potężny akt woli. To nie jest po prostu proszenie.
To jest oddanie. Kiedy zaczynasz dzień modlitwą o uzdrowienie, nie mówisz: Boże, uzdrów mnie, jeśli możesz. Mówisz: Boże, uzdrów mnie, bo wiem, że jesteś uzdrowicielem. I oddaję Ci tę konkretną chorobę, ten lęk, ten stary żal, który noszę jak kamień w sercu. I tu pojawia się ten fundamentalny konflikt, to, co nas blokuje. Wątpimy. Wątpimy w możliwość uzdrowienia, ponieważ albo widzieliśmy, jak ludzie nie zostali uzdrowieni, albo sami już tyle razy prosiliśmy o coś, co się nie wydarzyło. To zwątpienie jest jak twarda, sucha ziemia, która nie pozwala wodzie łaski wsiąknąć. I musimy to uznać. To jest realne uczucie. Ale pamiętajcie, modlitwa o uzdrowienie rano nie jest testem na zdolności Boga. Jest testem na naszą zdolność do zaufania. Kiedy wchodzimy w ten poranek z taką intencją, zmieniamy całą energię dnia. Wstajemy nie z myślą o tym, co musimy zrobić dla świata, ale z myślą o tym, co Bóg może zrobić dla nas. To jest odwrócenie uwagi od naszego ograniczonego ja i skierowanie jej na Jego nieograniczoną moc. A Jego moc, moi drodzy, jest tym, co musimy odkryć na nowo. Co to jest ta moc Boga? To nie jest siła, która łamie prawa fizyki na zawołanie, choć oczywiście to też się zdarza. Prawdziwa moc Boga, o której mówimy w kontekście uzdrowienia duszy i ciała, to jest Jego miłość stwórcza, która nie akceptuje zła i rozpadu jako stanu ostatecznego. To jest ta siła, która powiedziała, niech się stanie światło i tak się stało. Ta sama siła jest dostępna, by powiedzieć twojej chorej komórce, twojemu złamanemu sercu, twojemu wyczerpanemu umysłowi, niech się stanie nowe życie. Niech się stanie uzdrowienie. I teraz musimy sobie zadać to ważne pytanie, jak sprawić, by ta modlitwa nie była tylko prośbą, ale otwarciem się na proces uzdrawiania? Bo uzdrowienie często nie jest pojedynczym wydarzeniem. To jest podróż. To jest stopniowe odzyskiwanie tego, co straciliśmy. Wstając rano, prosząc o uzdrowienie, my nie czekamy, aż spadnie na nas błyskawica. My prosimy o napełnienie nas cierpliwością i jasnością umysłu, byśmy potrafili rozpoznać małe, codzienne cuda, które Bóg już czyni. To jest ten re-engagement, to ponowne skupienie. Jeśli dzień zaczynamy od wiadomości o uzdrowieniu, które chcemy otrzymać, całe nasze postrzeganie się zmienia. Zaczynamy dzień jako oczekujący na coś dobrego, a nie tylko jako walczący z czymś złym. Widzicie różnicę? Kiedy walczymy, jesteśmy w stanie obrony, wyczerpani. Kiedy oczekujemy, jesteśmy otwarci, pełni nadziei. To radykalnie zmienia naszą wewnętrzną chemię. To jest ta siła, która pozwala ci spojrzeć w lustro i powiedzieć: mogę być słaby, ale nie jestem sam. Moją siłą jest Bóg, który mnie uzdrawia. W tym akcie otwarcia, w tym pierwszym momencie dnia, Bóg niejako uczy nas, jak się poddać. Poddajemy Mu kontrolę nad chorobą, nad lękiem, nad przyszłością.
I to poddanie paradoksalnie jest najwyższym aktem mocy. To jest moment, w którym przestajemy udawać, że jesteśmy samowystarczalni, a zaczynamy czerpać z nieskończonego źródła. Wyobraźcie sobie, że wasze serce jest jak wyschnięta studnia. Próbujecie wydobyć z niej wodę, ale nie ma nic. Modlitwa o uzdrowienie rano jest jak podłączenie tej studni bezpośrednio do oceanu Bożej miłości. Woda nie musi płynąć od razu z pełną siłą, ale wiesz, że połączenie jest aktywne. A to połączenie, to, co Carlo Acutis nazywał autostradą do nieba, Eucharystia, ale i codzienna, żywa wiara, musi być utrzymane w czystości. Dlatego ta poranna modlitwa nie może być szybka. Musi być jak pierwszy, głęboki oddech dnia, taki, który dociera do płuc i do najgłębszych zakamarków ciała. To jest akt postawienia Bogu pytania, co dziś chcesz uzdrowić we mnie, abym mógł Ci lepiej służyć i abym mógł lepiej doświadczać Twojej miłości? I tutaj dochodzimy do tego punktu kulminacyjnego, do tej wielkiej, cichej rewelacji, która często umyka w zgiełku dnia. Uzdrowienie, o które prosimy, o którym mówimy, to nie jest tylko usunięcie choroby. To jest przywrócenie całości. Całości. To jest scalenie tych kawałków, które zostały rozdzielone przez grzech, przez strach, przez traumę. Kiedy Bóg uzdrawia, On nie tylko naprawia, On odtwarza pierwotny projekt, ten piękny zamysł, jaki miał dla ciebie. Więc, gdy stoisz na progu tego dnia, pamiętaj, moc Boga nie jest pasywna. Ona jest dynamiczna, aktywna i czeka na twoją zgodę, by zacząć działać. Twoja poranna modlitwa o uzdrowienie nie jest desperackim wołaniem, które może zostanie usłyszane. Jest to akt współpracy z największą siłą we wszechświecie. Otwierając się na uzdrowienie, otwierasz się na całe, nowe życie, które ma dla ciebie Bóg. Ale, żebyśmy mogli faktycznie wejść w tę głęboką modlitwę, żebyśmy mogli nadać jej kształt i treść, musimy najpierw przygotować grunt. Musimy zrozumieć, co dokładnie znaczy chcieć być uzdrowionym i jak ta poranna decyzja wpływa na całe nasze dwadzieścia cztery godziny. Musimy zagłębić się w to, co Pismo Święte mówi o uzdrawiającej obecności Boga, tak, jakbyśmy rozmawiali o tym z Carlo Acutisem, przeglądając jego slajdy o cudach eucharystycznych. W kolejnej części wejdziemy głębiej w tę praktykę. Przygotujemy konkretne kroki, które sprawią, że ta poranna chwila stanie się Twoim codziennym, świętym polem bitwy i miejscem objawienia Bożej mocy. Więc nie odchodźcie jeszcze, tylko zachowajcie to oczekiwanie, to uczucie otwartości, bo dopiero zaczęliśmy odkrywać, jak potężne jest to, co Bóg dla nas przygotował. Przygotujcie swoje serca. Musimy wiedzieć, jak prosić, by rzeczywiście otrzymać. Zostańcie z nami na drugą część, abyśmy mogli wspólnie usłyszeć ten uzdrawiający szept Boga, który czeka, by nadać kształt reszcie Twojego dnia. Wtedy, i tylko wtedy, w pełni odkryjemy moc Boga, którą mamy na wyciągnięcie ręki. Czekajcie na tę kontynuację. To będzie modlitwa, która zmieni wszystko. A więc rozpoczęliśmy ten dzień.
Modlitwa została wypowiedziana. Słowa uleciały, a cisza. Cisza, ta przerażająca cisza, jest największą pułapką, prawda? Bo kiedy kończysz modlitwę o uzdrowienie, czy to fizyczne, czy emocjonalne i otwierasz oczy, świat nie zmienia się nagle w kalejdoskop światła. Ból, ten stary, uporczywy towarzysz, często nadal siedzi na krawędzi łóżka. Właśnie w tym punkcie, w tym strasznym, niekomfortowym zawieszeniu między wiarą a faktami, rozgrywa się prawdziwa bitwa. Wczorajsza nadzieja, która była tak płomienna w trakcie wypowiadania słów, rano zaczyna stygnąć. I wtedy, wiecie, pojawia się on, nasz największy antagonista. Wątpliwość. Wątpliwość ma bardzo przekonujący głos. Szepcze, to było miłe. Było wzruszające. Ale spójrz na swoje ciało. Spójrz na historię choroby. Spójrz na to, ile razy już próbowałeś, ile razy byłeś rozczarowany. I to jest ten moment, kiedy musimy złapać ten szept wątpliwości i postawić mu tamę. Musimy zrozumieć jedną fundamentalną rzecz. Moc Boga nie polega na magicznej natychmiastowości, którą my, ludzie niecierpliwi, tak bardzo byśmy chcieli. Moc Boga jest najczęściej objawiana w wytrwałości, w tym, że pomimo, iż ręce nadal drżą, a serce bije szybciej ze strachu, my trzymamy się tej modlitwy jak kotwicy. To jest kontekst naszego życia po modlitwie, dolina cienia, gdzie testowana jest nasza ufność. Pomyślmy o cierpieniu. Cierpienie, zwłaszcza przewlekłe, ma tendencję do tworzenia pętli. Pętli fizycznej, ból wywołuje stres, stres wzmaga ból, i pętli psychicznej, brak poprawy rodzi beznadzieję, beznadzieja podkopuje wiarę. A my, w środku tej pętli, szukamy wyjścia. Często, kiedy modlimy się o uzdrowienie, myślimy o tym w kategoriach transakcji. Daję Ci moją wiarę, Boże, a Ty mi dajesz zdrowie. Ale Bóg nie działa na zasadzie wymiany handlowej. On działa na zasadzie relacji. I tu dochodzimy do kluczowego otwartego pytania, które nosi w sobie każdy człowiek cierpiący. Dlaczego ja? Dlaczego, skoro się modlę, uzdrowienie nie przychodzi natychmiast? Bo uzdrowienie to proces dwutorowy. Jest uzdrowienie ciała, ale jest też uzdrowienie duszy, uzdrowienie naszego sposobu widzenia świata, naszego sposobu mierzenia wartości życia. Często Bóg najpierw zajmuje się korzeniami zranienia, lękiem, poczuciem winy, nieprzebaczeniem, zanim zajmie się owocami, czyli fizyczną manifestacją choroby. Więc wracasz do tego poranka. Czuć ciężar. Co robisz? Zaczynasz walczyć. Walczysz z obrazami w głowie, z diagnozami, ze strachem przed przyszłością, z tą dziwną, paraliżującą myślą, że może jesteś zbyt mały, zbyt nieistotny, by zasłużyć na Bożą interwencję.
To jest moment, kiedy musisz, w akcie czystej, szalonej woli, przerwać ten wzorzec. To jest ten pattern interrupt. To jest moment, w którym odwracasz się od lustra, które pokazuje tylko ból, i patrzysz w niebo, które obiecuje miłość. Jak to zrobić? Przestań żądać uzdrowienia. Zacznij przyjmować pokój. Pokój to jest ten drugi hak, który zarzucamy w połowie dnia, kiedy siły nas opuszczają. Kiedy lęk próbuje nas złamać, my wracamy do modlitwy, ale zmieniamy jej ton. Nie jest to już prośba o zmianę stanu rzeczy. Jest to prośba o zdolność do wytrwania w stanie wiary, pomimo stanu rzeczy. To jest prawdziwa reangażacja. To jest powiedzenie Bogu, nie rozumiem, dlaczego to się dzieje, ale wierzę, że Ty jesteś ze mną w tym cierpieniu. Wierzę, że Twoja moc jest potężniejsza niż mój ból. I wiecie, co jest najbardziej niesamowite w tym procesie? Zaczyna się dziać coś niewytłumaczalnego. Zaczyna się klimaks. Nie wiesz, kiedy dokładnie to się stało. Może to było w trakcie mycia zębów, może w trakcie parzenia kawy, a może w cichym momencie, kiedy patrzyłeś przez okno. Ale nagle, to jarzmo, ten nieustanny ucisk w piersi, który towarzyszył ci przez lata, poluzowuje się. To nie jest jeszcze pełne uzdrowienie fizyczne. To jest najpierw uzdrowienie wewnętrzne. Poczucie ciężaru, które sprawiało, że każdy krok był walką, nagle staje się znośne. A potem, i to jest ta wielka rewelacja, uświadamiasz sobie, że to nie ty walczysz sam. To nie ty generujesz tę siłę. Ta siła, ten pokój, ta nagła akceptacja, która nie jest rezygnacją, ale ufnością, napływa z zewnątrz, z jakiegoś nieograniczonego źródła. To jest moc Boga. Ona objawia się jako cicha pewność. Zamykają się pętle lęku. Zaczynasz myśleć o swojej chorobie nie jako o wyroku, ale jako o katalizatorze, o czymś, co zmusiło cię do szukania głębiej, do sięgania wyżej. Twoje ciało może jeszcze boleć, ale twoja dusza jest już wyleczona z paraliżu strachu. A kiedy dusza zostaje wyleczona, ciało zaczyna podążać. Ono otrzymuje pozwolenie na regenerację, ponieważ przestaje być bombardowane hormonalnym stresem wynikającym z paniki. Opowiem wam, co oznacza to uzdrowienie w praktyce. Oznacza to, że ból, który wczoraj był dziesięć na dziesięć, dziś jest siedem. A jutro może będzie cztery. Ale ważniejsze jest to, że nawet gdy ból jest dziesięć, ty nie reagujesz na niego z panicznym poddaniem, ale z cichym, wewnętrznym oporem, mówiąc, możesz kontrolować moje ciało, ale nie moją wiarę. Moc Boga jest objawiana w tej zamianie władzy.
Kiedy oddajesz kontrolę nad swoim cierpieniem, kiedy przestajesz próbować zarządzać uzdrowieniem, a zaczynasz wierzyć w tego, który uzdrawia, wtedy cuda mają miejsce. Cud to nie tylko nagłe zniknięcie guza, choć to się zdarza. Cud to przede wszystkim odzyskanie radości życia w obliczu nieuleczalnej diagnozy. Cud to zdolność do kochania i służenia innym, kiedy samemu jest się na skraju wytrzymałości. To jest ten ostateczny payoff. Życie staje się dowodem na to, że nawet najciemniejsza noc nie jest w stanie zgasić światła wiary. Więc, jeśli dzisiaj stoisz na krawędzi łóżka i czujesz ten chłód wątpliwości, pamiętaj o tej prawdzie, modlitwa o uzdrowienie na początku dnia nie jest tylko prośbą. To jest deklaracja. Deklaracja niezależności od okoliczności. Deklaracja zależności od mocy, która stworzyła cały wszechświat. To jest kluczowe. Odkrywamy moc Boga, kiedy przestajemy myśleć o Nim jako o dalekim lekarzu, a zaczynamy myśleć o Nim jako o powietrzu, którym oddychamy, niezbędnym, wszechobecnym i całkowicie oddanym naszemu życiu. A ten proces nie kończy się na jednym poranku. Nie. To jest styl życia. To jest ciągłe, powtarzalne, codzienne wejście w to Boże pole siłowe. Jeśli więc po tej rozmowie czujesz, że choć trochę lżej ci na duszy, jeśli czujesz, że ten stary, zardzewiały łańcuch zaczął pękać, to masz pracę do wykonania. Nie kończ tej rozmowy i nie wracaj do starych wzorców narzekania i lęku. Twoje zadanie jest teraz specyficzne, bardzo konkretne. Przez następne siedem dni, bez względu na to, co mówi ci twoje ciało, czy twoja sytuacja finansowa, czy twoje relacje codziennie, rozpoczynając dzień, wejdź w ten stan ufności. Nie tylko proś o uzdrowienie, ale dziękuj za uzdrowienie, które już jest w drodze. Dziękuj za pokój, który jest ci dany, zanim cokolwiek fizycznie się zmieni. Odkryj tę moc Boga, nie w spektakularnym pokazie, ale w cichym akcie dziękczynienia w obliczu przeciwności. Zobaczysz, jak twoje serce staje się miejscem, w którym cuda mają miejsce. Zacznij dzień z tą modlitwą i nie poprzestań na słowach. Idź i żyj, jakbyś już był wolny. To jest największe świadectwo, jakie możesz dać o mocy Boga, którą w sobie nosisz. Idź i zrób ten pierwszy krok w nowym dniu, w nowej rzeczywistości. Idź. I uwierz. To wszystko. Tyle wystarczy. Resztą zajmie się On. Amen.